Było zorganizowane spotkanie z pułkownikiem SB, z komendantem wojewódzkim SB. Pokazywał czasopisma bibułę, która z daleka pachniała pastą Komfort i powiedział, że najgroźniejszy dla służby bezpieczeństwa to jest Kornel Morawiecki, bo on nie wiadomo skąd ma najnowocześniejsze japońskie maszyny drukarskie. Także to taki epizod, bo wynalazcą tej japońskiej maszyny drukarskiej to była Basia. No. Był mikser, pasta Komfort, sadza i sito i 500-watowa żarówka.
29 stycznia po długiej chorobie odeszła od nas w wieku 74 lat pani Barbara Sarapuk, pani Basia, królowa podziemnego druku. Główna działalność to rozwój sieci podziemnych drukarni oraz sieci kolportażu. Przeprowadziła około 100 szkoleń dla drukarzy, będąc wychowawczynią wręcz całego pokolenia młodych ludzi walczących o wolne słowo.
Ja na przykład w życiu nigdy nie drukowałam. Robiłam wszystko, ale nigdy nie drukowałam. Dlatego przed Basią chyliłam głowę, bo drukiem się nigdy nie parałam. Dla mnie to była czarna magia, a Baśka to wszystko umiała, robiła, trzymała. No a poza tym miała pod sobą całą armię, armię drukarzy, prawda? No zdecydowała się na trudną sprawę, na ukrywanie się. A tutaj właściwie było bardzo mało osób, które się na to decydowały. Chroniła zawsze swoich drukarzy, narażała się sama, miała mnóstwo lokali, każdy lokal wiedziała, jak wykorzystać.
Kornel Morawiecki, legendarny przywódca Solidarności Walczącej i przyjaciel pani Barbary, tak między innymi napisał we wspomnieniu. Barbara Sarapuk uosabiała w latach 80. wolny druk.
Basia uosabiała, uosabia wolny druk, niepodległy w treści, niezniszczalny w praktyce. Przez inteligencję była nie do oszukania, nie do omamienia. Przez charakter nie do kupienia, nie do pokonania.
No i się taka objuczona, jak ja się z tym dociągnę do domu. Nagle zatrzymuje się nyska milicyjna i pytają się, czy panią podwieźć. Oczywiście skorzystałam. Cała Baśka, cała ona i to chyba opisuje Baśkę najbardziej.
Powielacze, offsety, maszyny drukarskie można było namierzać, uzależniać, a w ostateczności likwidować. Struktur, które ona tworzyła, nie sposób było w ogóle rozeznać.
Były to struktury jak powietrze. Wszystkim nam dostarczały tlenu swobody.
Szukałem kontaktu z podziemiem. No, chciałem drukować. Andrzej zadzwonił do drzwi. Otworzyła wysoka kobieta w długich czarnych włosach. No i tak poznałem Barbarę. Czy mam jakiekolwiek doświadczenie w druku? Czy trzeba przeszkolić? No i cóż, no rozpoczęliśmy druk we trójkę, czyli Barbara, Andrzej i ja. No i wkrótce się okazało, że jakoś nam to dobrze idzie. W nocy, tuż przed jej wpadką, żeśmy usiłowali wydrukować tam wiadomości bieżące, które nam nie szły. Niestety wszystkie matryce się porwały, nawet nie wiedzieliśmy dlaczego. I co udało się wydrukować? Stwierdziliśmy, że trzeba nowe matryce. No i niestety na drugi dzień dowiedzieliśmy się, że Barbara została zatrzymana przez Służbę Bezpieczeństwa.
I Jarek opowiadał, że z Basią to była ciężka charówa. To nie była wycieczka krajoznawcza, to nie było jakieś fajne rzeczy, tylko po prostu była ciężka choróba.
Przyniosła na matrycy białkowej pierwszy numer Solidarności Walczącej. I tak się zastanawialiśmy, czy drukować to, czy nie drukować. No i drukowaliśmy. Od tego pierwszego numeru Basia dość mocno, zresztą ja też, zaangażowała się w działalność Solidarności Walczącej. No była osobą niesamowicie odpowiedzialną, niezłomną. Sądzę, że poświęciła całą siebie, całe swoje życie podporządkowała w walce z komunizmem. Tam nie było miejsca na prywatne sprawy. Pewnie cała rodzina cierpiała, bo drukowaliśmy u jej mamy, drukowaliśmy u niej w domu, który po latach takiego życia prawie zrujnowany był. Mieszkanie wyglądało jakby tajfun przeleciał.
Ten, wydawało się, przepotężny ustrój nie rozpadł się pod ciosami kolb, pod strzałami karabinu. Nie zniszczyły go warunki ekonomiczne. On się rozleciał, korodował pod wpływem kartek papieru. Korodował moralnie i intelektualnie.
Była przede wszystkim bardzo uparta. Uparta, stanowcza, uparta aż do granic prawie że histerii. Jak chciała osiągnąć jakiś cel, to To wpadała w szał.
Pomimo swojej takiej twardości, uporu, była tak de facto osobą bardzo, bardzo wrażliwą, która tłumiła to wszystko w sobie. Była starsza ode mnie. Tych wszystkich takich drukarzy jak ja, czy swoich współpracowników o wiele młodszych, traktowała praktycznie jako swoje dzieci.
Już jako Solidarność Walcząca poprosiłem ją, żeby wpisała w wydawanie wiadomości bieżących stopkę, że wydaje Agencja Informacyjna Solidarności Walczącej. I ona się zgodziła na to. Ona jakby tak przylgnęła do nas tak od razu i tak też wzmocniła nasze poczucie sensowności tego, co robimy. Poszerzenie, taki konspiracyjny, jakby taki zastrzyk energii, że to, co robimy, ma znaczenie.
Ale zapamiętałem właściwie Barbarę z jednego momentu fotograficznie. Mianowicie urwał mi się kontakt naturalny, jakiś taki punkt kontaktowy, a sprawa była niezwykle pilna i ponieważ wiedziałem, gdzie jest jej główna drukarnia, to mimo że było to złamanie zasad konspiracyjnych, poszedłem bezpośrednio do jej drukarni i wydawało mi się, że znalazłem się w takiej jakby średniowiecznej manufakturze. Opary farby, ludzie w farbie po mniej więcej aż po łokcie. I ona w środku tak jakby była tym głównym elementem tego takiego dosyć niespodziewanego dla mnie, a niesamowitego widoku ludzi, tych urządzeń, tego papieru, tej farby. I ona też miała właśnie ręce aż po łokcie w tej farbie. Taka niesamowita wizja tej manufaktury ręcznej. Później, niedługo potem, spotkałem Barbarę na uczelni, kiedy już zupełnie inaczej ubrana, w innej już formule, ale popatrzyłem na jej ręce. Jej ręce, no nie powiem, że były po łokcie, ale w każdym razie ręce były czarne praktycznie od farby drukarskiej. A więc w zasadzie ta farba drukarska na jej rękach była symbolem jakby jej stałego związania z drukiem. Ona nie tylko, że była organizatorem i szkoleniowcem, ale była w zasadzie sama wielkim, wybitnym drukarzem.
Przypuszczam, w latach 80. wydrukowała najwięcej bibuły. I Nauczyła, wykształciła bądź pomogła największej liczbie drukarzy Solidarności Walczącej i nie tylko. Była osobą bardzo skromną, nigdy nie dbała o siebie. Nie zależało jej na pieniądzach, na profitach, nie zależało jej na uznaniu. Robiła to po prostu, robiła to po to, żeby obalić komunizm. Rozmawiałem z nią o jej latach młodzieńczych, wspominała tatę, który był w Armii Krajowej, opowiadała, gdy się ukrywał w latach 50., jak nosiła mu jedzenie. Była na wskroś przesiąknięta takim duchem wolności, duchem antykomunizmu. Było to po prostu dla niej najważniejsze.
Pod wpływem kartek papieru zaczernionych sadzą rozpuszczoną w paście komfort. Basia z brudnymi paznokciami, z zniszczonymi szarymi rękami, z unoszącym się nad nią zapachem farby drukarskiej była naszym, ludzi Solidarności Walczącej, sztandarem antykomunizmu. Pozostanie naszym wzorem.
I w tym, można powiedzieć, rozgardiaszu, jaki nieuchronnie towarzyszył podziemnemu drukarstwu, szczególnie tak prymitywnemu, a skutecznemu, ona swoją precyzją i swoją odpowiedzialnością narzucała rytm i doskonałość organizacyjną.
Sądzę, że miałem w życiu szczęście, niesamowite szczęście, że poznałem kogoś takiego jak właśnie Basia Sarapuk.